Na początku chciałem się ciebie zapytać w ogóle o początki takie zrobienie bitów. W ogóle jak to się zaczęło, kiedy, od ilu lat, na czym zaczynałeś, tak więc takie wprowadzenie w ogóle.
Fajnie, że pytasz, bo to zawsze się y, fajnie wraca do, do tych początków. W moim przypadku to było tak, że e, pierwszy raz zainteresowałem się tym, jak w ogóle muzyka samplowana jest y, robiona, muzyka, nie wiem, elektroniczna samplowana. W moim przypadku to, to był hip-hop.
Mhm.
To było pod koniec podstawówki. Zdaje się chyba w szóstej klasie podstawowej. E, nagle dotarło do mnie, że właściwie ten cały sprzęt nie jest konieczny, że jak się chce, to można praktycznie zrobić coś y, mniejszymi nakładami. No i wtedy e, do, dobra rzecz się wydarzyła w naszym domu, bo rodzice wtedy kupili nowy komputer.
Mhm.
I, i w moim przypadku to pierwszym programem, poza wiadomo jakimś D J-em, to był um, Magix Music Maker dwa tysiące cztery.
Okej. No czyli coś podobnego <laughs> tak naprawdę.
<laughs> Ale proszę nie szkalować, bo można było samplować tam swoją muzykę. Wrzu-, wrzu-, wrzucać z komputera albo z C D-ków.
Okej, no dobra.
Mój tata miał mnóstwo C D-ków i, i brat też, także pożyczałem muzykę po prostu od, od taty, <laughs> samplowałem ją z C D-ka na, na kompa.